Metal Gear Solid jeden to gra, która zrewolucjonizowała rynek gier wideo. Powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku gra tak duża, że aż na dwóch płytach podbiła serca graczy i pokazała, że gry wideo mogą być czymś więcej niż rozrywką dla troglodytów. Gra posiadała pełny voice acting, etapy skradankowe, tonę akcji, jak i fabułę godną dobrego filmu. Gra wyszła na PlayStation jeden, ale ja osobiście grałem w nią na P S P, a po wyjściu Master Collection na P S pięć, gdzie zrobiłem sto procent. I o tym będzie ten film.
Oh,
Osobiście nienawidziłem Metal Gear Solida jeden do tego stopnia, że nie chciałem go przejść, a co dopiero platynować. Moje pierwsze przejście zajęło mi około dwunastu godzin, a każde kolejne było coraz lepsze do stopnia, że przez kilka dni nie umiałem się od niej oderwać. Po prostu zakochałem się w tej grze i doceniłem ją po czasie, a w tym momencie jestem w stanie ją sobie po prostu odpalić i przejść na raz pomimo kilku problemów, jakie ta gra posiada. Postaram się o nich opowiedzieć, ale skupmy się na trofeach, a pierwszym z nich jest Commencing Mission. Oczywiście spoiler alert, ponieważ przejście gry daje wam jakieś siedemdziesiąt procent trofeów. Pierwszym trofeum będzie Commencing Mission, które dostaniecie za rozpoczęcie gry. I tutaj uwaga! Trofeum ma dziewięćdziesiąt procent graczy, więc jedna osoba na dziesięć poległa w menu. Trofeum numer dwa versus Revolver Ocelot może być z początku trudne, ponieważ dziadega biega szybciej od was, a wpadnięcie w druty oznacza wybuch i koniec misji. Zamiast rwać sobie włosy z głowy, użyjcie mojej techniki stun locka, którą wam zaprezentuję. Naciskacie kwadrat, a potem X. Powoduje to, że możecie strzelać w biegu, a Ocelot jest w dupie. Trofeum numer trzy. No, słuchajcie, większy problem będziecie mieli z dojściem do tego czołgu niż sama walka z tym czołgiem. Zamiast męczyć się, użyjcie mojej techniki i miejcie to z głowy. Rzucacie chaff, po czym biegniecie praktycznie pod sam czołg i spamujecie granatami jak chorzy. Dziękuję, trofeum jest wasze. Jeśli jednak lubicie się męczyć z jakiegoś powodu, to możecie używać claymorów do zniszczenia gąsienic czołgu, ale co wam to da, to ja nie wiem. Trofeum numer cztery versus Ninja. Jeden z fajniejszych boss fightów, który jest poprzedzony dość długą eksploracją, którą omówimy sobie później. Sprawa w tej walce jest taka, że nie możecie używać broni. Macie rozwalić go z pięści jak czad i tak naprawdę wszystko, czego potrzebujecie, to gogle termalne i wyczucie czasu. Ja osobiście czekałem, aż wykona atak, podbiegałem i wykonywałem swój atak. Walka ma kilka etapów bez zapisu, więc szanujcie swoje zdrowie, ponieważ ta walka za pierwszym razem da wam w kość. Gdy ninja będzie mieć wokół siebie niebieską bańkę, możecie użyć Famasa, a przynajmniej ja używałem. Strzelacie, aż nie zginie.
No, there's no need for words, Snake.
Psycho Mantis!
Psychomantis jest tak ikonicznym i pomysłowym bossem, że nawet dzisiejsze gry nie potrafią tego powtórzyć. Otóż ten miły pan w masce przeciwgazowej był w stanie czytać wasze zapisy gier i na podstawie waszej memorki udowodnić wam, że telepatycznie wie o was więcej niż powinien.
So, you like Azure Dreams?
Niestety Konami chyba nie uważa go za aż tak dobrego bossa jak gracze, ponieważ Master Collection nie posiada czytania save'ów, przez co urok tej walki sprowadza się tylko do pada numer dwa. Zastanawiacie się, o czym mówię? Ano o tym, że Psychomantisa trzeba pokonać na padzie numer dwa. Na PlayStation jeden było trzeba przełączyć pada, a na PlayStation pięć trzeba wejść w opcję i przełączyć się na gniazdo kontrolera numer dwa. Sama walka jest dość interesująca, ponieważ po naciśnięciu trójkąta nie macie widoku z oczu Snake'a, tylko z oczu Mantisa. Meryl chce się zabić, a na domiar tego latające czajniki chcą was zamordować. Polecam być w ruchu i strzelać gdzie popadnie oraz zagrać w tę grę chociażby tylko dla tego boss fightu. Oceniam to trofeum dziesięć na dziesięć. Następnym bossem po w sumie backtracku połowy gry jest Sniper Wolf. Ogólnie sam boss fight nie jest ciężki, ale celowanie w tej grze no nie jest zbyt dobre i jeśli dacie się trafić jako pierwsi, to możecie od razu wczytywać save. To trofeum oceniam jeden na dziesięć. Ten boss zajął mi jakieś trzy godziny za pierwszym razem. Po prostu nie ogarniałem co i jak, ale no co się dziwić, Metal Gear Solid jeden to stara szkoła i samograja tutaj nie uświadczycie. Najważniejsze to trzymać się blisko kontenera i korzystać z dźwięku stereo. Biada wam, jeśli go nie macie, bo nawet gra będzie sobie robić z was jaja.
You should be able to tell where he's coming from by the sound of his rotor blades. Huh? Snake, you're not using a stereo T V?
It can't be. A mono T V?
Boss ten może wam zepsuć rangę Fox, więc radzę się go po prostu wyuczyć na pamięć. Po jakichś dziesięciu minutach walki trofeum jest wasze i możemy kontynuować grę, która od tego momentu znacznie przyspiesza. A cóż to takiego? Czyżby Sniper Wolf nie skojarzyła, że już jest martwa? Szykujcie się na świetny pojedynek snajperski, który mimo tego, że zestarzał się dość mocno, nadal jest świetny dzięki waszej wyobraźni. Wyobraźcie sobie dwójkę snajperów, którzy w bezruchu polują na siebie godzinami. Dwójkę snajperów, od których zależą losy świata, ale tylko jeden może wygrać. Za pomocą wyrzutni rakiet. Ano dlatego, że macie dwie opcje. Albo walczycie jak Kojima to sobie wymarzył, albo używacie Nikity i bezstresowo przechodzicie dalej. Pamiętajcie tylko, by stać w rogu, a potem napawać się piękną cutscenką.
Witam w drugiej części gry. Na tej płycie jest więcej akcji niż skradania, ale to też ma swój urok. Vulcan Raven jest bossem, przy którym odpalasz papierosa, zastanawiasz się nad życiem i doceniasz voice acting, jaki ta gra posiada.
Must have been a tight fit for a big boy like you.
Umięśniony kafar dzierżący minigana, goniący nas po jakichś przeklętych backroomach w sklepie z mrożonkami. Claymory, C cztery i Nikita to narzędzia, jakimi go pokonacie. Walka jest ciekawa z tego powodu, że im mniej życia ma Raven, tym jest on szybszy, co nawet w dwa tysiące dwudziestym czwartym powoduje fajny przypływ adrenaliny. Oto jest Metal Gear Rex i towarzysząca mu muzyka, która po pewnym czasie wypali wam się w głowie niczym czerwona dioda na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Jest to najdłuższa, najkrótsza sekwencja, ponieważ będziecie latać jak chorzy w tom i z powrotem po drabinie, ogrzewając lub chłodząc klucz P A L. Osobiście nienawidzę hangaru, ponieważ jest to mniej więcej dwadzieścia minut robienia tego samego, ale jest tutaj ciekawostka, którą sobie niedługo omówimy. Co do samej walki z Rexem, a za pierwszym razem na pewno będziecie mieli problemy, chociaż mam nadzieję, że nie będziecie ich mieli, bo ja miałem przepotężne. W pierwszej fazie rzucacie chaff i używając Stingera niszczycie radar, a w drugiej fazie podbiegacie do niego, a dokładniej pod niego i atakując od dołu walicie go w pysk. Jeśli będziecie walczyć jak ja, czyli na odległość, to nie macie żadnych szans. E, śpisz? No to się obudź, bo czeka cię teraz super niesprawiedliwa walka ze swoim gorszym bratem, poprzedzona cutscenką, której nie pominiesz. Walka jest o tyle debilna, że Liquid posiada więcej ataków od nas. Nie wiem, może Kojima uważał, że gracz nie potrzebuje aż tylu ataków. Klatki, w których nie jest do trafienia, a na dodatek mamy limit czasu. Brzmi fajnie? No to super, bo tak w sumie to wszystko, co możecie, to albo go uderzyć, albo go przewrócić. I nie za bardzo wiem, jak wam pomóc. Po prostu musicie to wymasterować niczym Dark Soulsy i być tym, którego to on się boi. Nie wiem, wjedźcie mu na psychikę, będąc alfą, wyślijcie to Kojimie na Twittera, pokażcie, że to wy jesteście tym lepszym bratem, nie? I Liquid to jest ten frajer, który się idzie skarżyć mamie, jak go tam ugryziecie do kości czy coś takiego, no. W każdym razie, jak spuścicie mu łomot, to trofeum jest wasze. No i tutaj dla mnie jako twórcy zaczyna się problem. Myślałem chyba całe trzydzieści sekund, jak zedytować koniec pierwszej części tego wideo i chyba po prostu to podsumuję. Po pokonaniu Liquida zostaje nam ucieczka, a następnie napisy końcowe. Po przejściu gry zapisujemy i dostajemy trofeum Decked Out lub Dressed for the Job, w zależności jak postąpiliśmy na torturach. Ja dostałem Decked Out i wam też polecam za pierwszym razem się na nich opierać. Czemu? Ano to zaraz wyjaśnię.
Trofeum trzynaste dostaniecie za przejrzenie książeczki cyfrowej, którą dostaniecie z grą. Trofeum ma czterdzieści procent graczy i nie wiem, co mam tutaj dodać. Jak będziecie chcieli, to zrobię poradnik do tego osiągnięcia. Trofeum czternaste, Dress for the Job, dostaniecie za poddanie się na torturach. I tutaj super ważna informacja, zróbcie to na japońskiej wersji językowej. Nie, nie żartuję. Przejdźcie grę drugi raz na japońskiej wersji językowej, ponieważ kolejne trofeum będziemy robić właśnie na niej i potrzebujemy stealth camo. Od razu zapamiętajcie, gdzie macie iść oraz gdzie znajdują się przedmioty takie jak gogle termalne lub kamizelka. Po przejściu gry załadujcie ją, dzięki czemu zaczniecie nową grę plus. I teraz przejdziemy do najtrudniejszego trofeum Elite, które wymaga zdobycia rangi Big Boss lub Fox. By je zdobyć, musicie przejść grę na trudnym lub ekstremalnym, mieć mniej niż trzy godziny, mniej niż osiemdziesiąt zapisów, nie możecie ani razu użyć continue, mniej niż cztery alarmy, mniej niż dwudziestu pięciu zabitych wrogów oraz mniej niż jedna apteczka użyta. Ale my użyjemy tajemnej techniki Foxu Rangu i przejdziemy grę na japońskiej wersji. Czemu? Ponieważ na japońskiej wersji możecie zdobyć Fox na łatwym, używając Stealth Camo, co powoduje spadek trudności z dziesięć na dwa i nie będzie powodować frustracji. Zacznę od tego, czym nie będziemy się zajmować. Nie będziemy zajmować się glitchem na bieganie bez dźwięku, nie będziemy robić vent glitcha, a już na pewno nie będziemy robić Boba skip. Wspomnę tylko, że na końcu gry podczas ucieczki autem da się sterować przeciwnikami za pomocą gniazda kontrolera numer dwa, ale tym też się nie będziemy zajmować. Przechodzimy grę na japońskiej wersji, używając stealth camo i nie cheesujemy gierki za bardzo. Mogę wam powiedzieć taką ciekawostkę, że wersja PAL działa o trzydzieści procent wolniej, ale czas nabija normalnie. Podam wam teraz alerty, których nie da się ominąć. Pierwszym takim alertem jest ucieczka z Meryl z celi. Drugim jest wieża komunikacyjna A, zwana także jako wieża śmierci. trzy. Wieża B w windzie. cztery. Winda cargo. pięć. Baza, gdy klucz PAL spada do ścieku. I szósty to jest po prostu końcowa ucieczka. Tego nie możecie ominąć, te alarmy muszą wystąpić. Dobra, to teraz powiem wam, jak to zrobić. Po pierwsze, używacie stealth camo do przejścia dziewięćdziesiąt procent gry. Po drugie, nie zabijacie nikogo oprócz wrogów, których musicie. A których musimy? Trzech pierwszych w celi z Meryl, dwóch w kanionie w czołgu, czterech w windzie wieży B, trzech w windzie cargo i około siedmiu podczas ostatniej ucieczki. Daje nam to około dziewiętnastu zabójstw. Ja miałem dwadzieścia dwa, czyli mamy jeszcze trzy w zapasie. Jeśli chodzi o cele z Meryl, to po zabiciu trzech pierwszych po prostu biegacie i rzucacie granaty błyskowe. Najciężej będziecie mieli w wieży A. Cała wieża A to jest wytwór szatana i właśnie tam używam apteczki, bo inaczej sram w galoty. Pamiętajcie, by na dole wieży zabrać linę, inaczej będziecie musieli zejść na dół oraz rzucać granatami błyskowymi w odstępach czasu, jakbyście byli chorzy. To jest...
To jest, to jest najgorsza część gry, okej? Po prostu nienawidzę wieży komunikacyjnej A. Nienawidzę tego. Bossów to wy oczywiście zabijacie, ale radzę mieć ich wyuczonych na pamięć, żeby nie tracić czasu i co najważniejsze, życia. A co do życia, to pamiętajcie, że po zabiciu bossa regenerujecie je, co w połączeniu z byciem niewidzialnym czyni cuda. Zapisujcie często, zwłaszcza przed bossami. Jeśli jednak zginiecie, zamiast naciskać continue, co w ogóle odpada, bo macie zakaz używania continue, naciśnijcie exit i wczytajcie. Gra wam wtedy nie zaliczy zgonu. Trzy godziny powinny wam wystarczyć bez problemu. Skipujecie co się da i eksplorujecie tylko rzeczy ważne, takie jak gogle czy kamizelka. Mi osobiście to trofeum zajęło dwa przejścia, ponieważ przy pierwszym zabiłem za dużo osób w celi z Meryl. Uważajcie też na kamery, po prostu miejcie stealth camo cały czas. Co do hangaru z Metal Gearem, jeśli zrobicie wszystko dobrze, to klucza nie ma w wodzie. Ale nie panikujcie, bo zjadł go szczur i to nie jest żart, zabijecie szczura i karta jest wasza. E, jeśli nie wiecie, jak ten szczur wygląda, no to już wam pokazuję w tym momencie. Tutaj dam wam ciekawostkę, którą przed chwilą odkryłem, a przynajmniej przeczytałem na Reddicie i nie mogę jej potwierdzić, ale kiedyś zrobię film o tym. Jak wiecie, palki trzeba ocieplić w pierwszej lokacji płyty drugiej, a schłodzić tam, gdzie była walka z wulkanem. I podobno da się ocieplić kartę za pomocą suszarki w łazience obok Mantisa. Jeśli to jest prawda, no to Kojima jesteś naprawdę geniuszem. Tylko pamiętajcie, żeby przypadkiem nie zapisywać w łazience, w której jest Meryl. Zapytasz, bo co? Ano bo to.
Snake, that is a woman's bathroom. You should not be in there. Whatever, weirdo. Don't call me again.
To osiągnięcie jest o tyle długie, a sama gra ma tyle sekretów, że mógłbym temu poświęcić cały materiał niczym zdaniom wielokrotnie złożonym. Jeśli chcecie, żeby stream, na którym zdobyłem rangę Fox, był publiczny, to dajcie znać. Wierzę, że uda wam się je zdobyć, ale w razie czego piszcie do mnie, to pomogę jak mogę. A teraz przejdziemy do tego, czemu ta platyna jest prawie idealna. To trofeum zniszczy psychikę każdego. Nie dałoby nic, nawet gdybyście byli pierwsi w speedrunie Metal Gear Solid jeden. Co czyni V R misje tak mocno skurwiałymi? Po pierwsze, nie możecie go zdobyć w V R Missions. Nie i chuj. Podobno zostało to spatchowane, ale ja grałem na niespatchowanej wersji i odblokować dało się to tylko na wersji angielskiej na integralu, co po drugie powodowało granie w jakichś dwudziestu klatkach. Po trzecie, jest to po prostu nudne jak cholera. Rozumiem, że w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku rozrywało to umysł, bo trzy D i więcej Snake'a, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym to jest po prostu złe. Zanim przejdę do omówienia niektórych V R misji, to powiem wam jedno. Ten, który wymyślił tę trzy D mapę, która robi za tło każdej misji, powinien zostać wsadzony do Matrixa bez budek telefonicznych. Ale dobra, po kolei.
Najpierw przechodzimy pierwszą V R misję i dostajemy trofeum Git Good. Fajnie, problem jest tylko taki, że tych misji jest trzysta, z czego większość to są te same z limitem czasowym. Ale mamy takie fajne tryby jak Sneaking, w którym gra się kończy, gdy ktoś nas wykryje, Weapon Mode, który uczy nas używania broni w sposób, w jaki nigdy ich nie użyjemy, Advanced Mode oraz Special Mode. I wiecie, niektóre z tych misji są super. Poważnie. Na przykład mamy misję, gdzie jesteśmy ninją, misje, w których bronimy świata przed U F O, misje, w których trzeba zabić super żołnierzy Genola, albo moje ulubione rozwiązywanie zagadek niczym detektyw. Z tym, że takich misji jest kilka, a trzy czwarte powodują nerwice. Nie ma sensu opowiadać o nich wszystkich. Wystarczy jedna najgorsza. Oto mamy misję. Gdyby nie poradnik, to nie miałbym pojęcia w ogóle, o co chodzi. Słuchajcie, musimy przeczołgać się tak, by strażnik nas nie zauważył. Podnieść Claymora, uciec, by zauważył nasze ślady stóp, biegać w rogach, by móc przebiec pod jego nosem, a na końcu wysadzić go, by wpadł na szkło. Czy ja muszę tutaj cokolwiek dodawać? Sami wyciągajcie wnioski.
Impressive, Snake.
Cóż, po zrobieniu wszystkich V R misji trofeum jest wasze. Zostało teraz tylko ostatnie zadanie, czyli zrobienie zdjęcia duchowi. Duchów w grze jest mnóstwo, ale ja swojemu zdjęcie zrobiłem po walce z ninją. Kamerę zdobywacie w następujący sposób. Po zdobyciu karty poziomu czwartego wracacie do miejsca, w którym walczyliście z ocelotem i wysadzacie ścianę. Po zebraniu kamery znajdźcie jednego ducha, zróbcie mu zdjęcie i wyegzorcyzmujcie w menu. Gratulacje! Właśnie zdobyłeś platynę w Metal Gear Solid jeden i zostałeś czadem.
Excellent, Snake.
P S. Za zrobienie V R misji możecie cyknąć parę fotek Naomi, a ja dziękuję wszystkim, którzy to obejrzeli oraz pozdrawiam Tomasza. Zapraszam na swojego Discorda i oczywiście na swoje kolejne filmy. No i nie zapomnijcie chusteczek, zanim wejdziecie w photoshoot.